Siemaneczko, jestem Mateusz i dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Robloxa, no i jak się do niego zalogować. <clears throat> Subskrybujcie ka- kanał, zostawcie łapkę, lecimy. Okay. Wszystko jest ok. Kamerkę sobie dam tu, bo, bo coś do góry będę bardzo dużo robił i żeby moja kamerka nie zasłaniała, to wolę ją wziąć tam na dół. O. Dobra. Dam sobie ją tu. Ale dobra. Dobra, jak już tam zostanie. Tak. Jak już wam mówiłem, dzisiaj dzisiaj jak zainstalować Robloxa. Najpierw wchodzimy sobie w farmę. Oczywiście ja sobie mojego Robloxa jeszcze muszę usunąć, bo będę musiał sobie zrobić. Nie, ja mojego nie będę usuwał. Bo ja tam już mam swoich przyjaciół pozapraszanych i nie będę teraz tego usuwał. Dobra. I tutaj piszemy R O B Roblox kropka com. Ale wiecie co? Pewnie jeszcze nie macie Robloxa, to R Roblox Roblox Roblox, jak wpiszecie kropka com, to będzie wam się jeszcze to robiło. Teraz Roblox i klikamy sobie tu. No i teraz wy tam będziecie musieli się zalogować. Ja już mam moje konto, ale może się z niego wyloguję. O, słuchajcie tak, jeśli ogólnie chcecie ze mną sobie pograć, to możecie, to możecie mnie zaprosić na konto. Chętnie wbiję. To możecie mnie zaprosić, to jest mój link. <laughs> Taki mój przyjaciel, okej, dobra. To muszę sobie najpierw usunąć Robloxa. Będzie działało. No i jak mówiłem, wchodzimy sobie w farmę. Wy tam będziecie musieli się zalogować, pewnie umiecie. Roblox. Ale jeśli będziecie chcieli wejść w jakąś gierkę, na przykład tu musicie się teraz zalogować, ja już jestem zalogowany, to nie muszę. Ale jeśli chcecie wejść w jakąś gierkę, na przykład w Pet Simulator, nie?
To pokażę wam się takie coś. I tu pokażę wam się, że musicie uruchomić Robloxa. Musicie kliknąć do Valid Install Roblox. Teraz czekacie chwilę. Klikacie pulpit. No i możecie sobie jakoś nazwać, na przykład R O B L O. Nie wiem, czy tak się pisze, ale <gasps> tak napisałam. Roblox do gry. A nie wiem, Roblox. To możemy sobie jakoś nazwać. Roblox, ja sobie tak nazwałem. I zapisz. I teraz będziemy mogli kliknąć Jądyt, ale to jeszcze nie teraz. No i mamy już tu Roblox Exe. I klikamy Jądyt. Otwórz Roblox. I teraz wy będziecie musieli się znowu zalogować, ale jeśli umieliście się zalogować na Chromie, to tutaj też będziecie się umieli zalogować. Mm, bo ja już ogólnie instalowałam Robloxa. Jeśli nie umiecie się zalogować, to... Nie. To musicie się jakoś zalogować. No tam proste jest, umil se to jak chcecie się nazywać, tylko że nie mogą być dwa takie same imienie, prawidłowo to hasło, no wiecie, o co chodzi. Teraz czekacie. Już tu wam się Roblox uruchamia. No i wchodzicie w Pet Simulator. Trochę was zatnie. Jeśli macie laptopa, to trochę was na pewno zawsze zatnie, jak będzie się wchodzić w to Pet Simulator, nie? No bo to zawsze tak zacina. No, no ogólnie zacina, jeśli macie jakiś porządny komputer, nie? Ale mi zacina. Dobra, to wyłączę tego Robloxa. Prawy przycisk myszy. Zamknij okno. Ok. Do Robloxa możemy wejść. Ok. No i już wyszliśmy. No i teraz, ojku. Żebym teraz aplikacji nie wyszło. To ja mogę jakby z aplikacji wyjść, a może się nagrywanie skończyć. Nie wyszło mi z aplikacji? Nie wyszło, ok. I teraz tu macie Roblox Exe. Teraz możecie sobie to normalnie wejść. Teraz już nie musicie wchodzić w Chroma.
Tylko już normalnie musicie wchodzić w Roblox Exe. No w sensie ogólnie u was to będzie inaczej wyglądało, jeśli tego sobie nie nazwaliście, bo ja wam pokazywałam, jak to się nazywa, nie? No ale po prostu szukacie takiego znaczku na swoim pulpicie. Taki jakby... Taki Roblox. No wiecie, no wiecie, jaki jest znaczek Robloxa, no? Taki Robux. Możecie sobie wejść, jeszcze wam piszę instalator Roblox, bo jak to otwiera się pierwszy raz, to będzie wam tak jeszcze pisało. I jak teraz otworzycie już tego Robloxa, to już potem nie będziecie musieli, wiecie, wchodzić przez Chroma, tylko wystarczy, że wchodzicie tutaj. Tu wam się też od razu powie, że YouTube Studio, nie wiem, czy to musi być, czy nie musi być, ale możecie teraz sprawdzić. Możecie to usunąć, ja nie wiem, bo tego nie usuwałem, bo boję się, że moje konto utracę i tyle. No mi wy-, wyszedł błąd, bo nagrywam. Chyba jak się gra w Roblox, to chyba nie wolno nagrywać. Aha, bo nie jestem zalogowany. No, no bo ja tam to usunąłem, nie? Konfigurator Roblox. Musicie teraz to jeszcze raz wejść. Instalator Roblox wam się robi. Configuring Roblox. Roblox Instalator. No już macie zainstalowane. I teraz wy możecie wejść w Chroma. No i z tego Chroma, jak teraz wejdziecie, to teraz wystarczy, że tylko wejdziecie w Google, tu wpiszecie sobie Roblox, R, B, L, O, R, O, B, L, O, X, roblox kropka com. Możecie też chyba kropka org. Nie wiem, możecie też chyba kropka org. No i otwiera wam się wasze konto. No tam musicie się ogólnie jeszcze zalogować, nie? <coughs> Właśnie. Ale ja już jestem zalogowany. Tu możecie sobie jakąś gierkę wybrać i teraz jeśli wybieracie jakąś gierkę, na przykład Brookhaven, to wchodzicie w nią I klikacie tu. I teraz wam się tu pojawi oprócz otwórz Roblox. No i jak wejdziecie w Robloxa, to ta gra wam się uruchomi. Mam nadzieję, że każdy zrozumie. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki, subskrypcję, dzwoneczek, no i komentarz. To jest na niektórych filmach mogą mieć wyłączone komentarze, no po prostu zapominam ich włączyć. No to coś tam... No nie zawsze się pamięta o komentarzach, żeby je włączyć. A my zostawcie subskrypcję, dzwoneczek. Patrzcie, jak to wygląda. I do zobaczenia. Filmy są prawie codziennie, czasami nie ma, czasami są, bo czasami trochę jestem chory. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.